Amfiteatr w przygotowaniach do najbliższych koncertów, które już w piątek, czyli dzisiaj i w niedzielę. Najpierw ten w piątek, czyli dziś. Zapraszamy Was na wyjątkowy koncert Wojciecha Waglewskiego MTV Unplugged. Rewelacyjna historia ze względu na to, że będziemy mieli mnóstwo muzyków, którzy w cudownym anturażu zaprezentują twórczość Waglewskiego. W niedzielę rzecz wyjątkowa, święto muzyki nasze, mokowskie, olsztyńskie, regionalne, ale i ogólnopolskie. 6 zespołów konkursowych z Festmuzy, dodatkowo na koniec, jako wisienka na torcie, Agata Karczewska, która całkiem niedawno miała okazję stanąć na deskach tego amfiteatru w boju w Festmuzie, wystąpi razem z Johnem Porterem. Rewelacyjna płyta. Posłuchajcie, jeśli nie znacie, jeśli znacie, no to wiemy, że tu będziecie. Zapraszamy Was bardzo serdecznie, a jeśli myślicie o innych koncertach, które będą odbywały się przez całe lato, to za mną macie plakat, ale też możecie wejść na stronę internetową mok.olsztyn.pl, tam znajdziecie pełen pakiet wydarzeń od animacji po koncerty. Hej!